Siemanko widzowie, tutaj Dragon Kawi. Dzisiaj jesteśmy w trójkę z Samuelem i Natanem.
Siema.
No i gramy sobie dzisiaj w trójkę tą moją nową postacią. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. No, yy, Samuel gra Salto.
Ja też mogę powiedzieć.
A ty, Natan, jakiego masz? Saito. Jest gra.
A to sprawdź tu yy, salto. Salto.
I Natan też gra Saito. No więc zobaczymy, jak nam pójdzie.
A jaki masz, masz pierwszy, a ile masz leveli?
Ja już wchodzę.
Pie, pierwszy level, ja mam piąty.
Zabierzemy sobie takiego... Dobra, chodźcie. Tu.
No jest, ja jestem, gdzie ty jesteś, Natan?
Niech oni już kończą.
A kto, kto, zobacz, jaki ja robię trik.
Wiem.
Och. Ty tak umiesz? Ty tak umiesz?
Umiesz tak? Czekaj. Dobra. O kurde.
Nie umiesz skakać.
No patrz.
No i teraz jeszcze raz, jak to?
Tutaj skaczesz podwójnie i bum. I bum.
No wiem, a co chcesz mi chciałeś mi pokazać?
No to.
Tak? A to ty chciałeś mi to, a ja ci to pokazałem.
Aha.
Patrz, jaki ja mam miecz.
Niebieski. Ja mam ten zwykły.
Pokaż jaki.
Dobra, widzowie, czekamy na tą gierkę już. Oni tak długo grają.
No, czyli mamy mocnych typów.
Minutę już grają. Dobra, ja się będę specjalnie wbijać.
Dobra, jest start. Ostatnie starcie. Bo na czerwonym sobie daj.
Zobacz.
Nie.
O, dobra, jest już Mos... Moskwa.
Moskoba jakaś. Moskoba.
Zobaczmy.
Przerwa.
Moskwa. Dobra.
Dobra, wybieraj sobie mapę. Na końcu tutaj jest.
Bierzemy kasę.
Mm.
Ja daję tą... Dajcie tą fioletową.
No dobra, ja dałem.
Dobra.
Jesteśmy na
Tam karty lecą, na serio.
Dobra, idę szybko. Widzowie, podjeżdżać.
Patrz, karty będą leciały.
Ludzi.
Wiem, wiem. I one zabijają karty, nie?
Nie, ja nie widziałem.
Czekaj, bo ja, ja nie, nie pamiętam.
Patrz, pani. Czemu ten tak dziwnie odbija tą piłkę?
Widziałeś? Odbiłem. Widziałeś?
Dobra, zabiłem, widzowie.
Mnie.
Ciebie?
No.
Byłeś ty?
No. Byłem ja.
To czemu ty tam stałeś?
Nie to
Okazało się, widzę, że...
Możesz nie oglądać, jak chcesz.
O Boże, ale fart, że ja to odbiłem. Ta piłka już tak szybko leci.
Nie, ja Sergio.
Ola.
Nie.
Dobra, popatrzmy.
No zginęłem!
Jeszcze nie. O no.
No zginęłem, za szybka ta piłka jest.
Widzowie, on zginął. No. Zostałem sam już na, na polu walki, więc mm, ratuję, może uratuję honor.
Ty nie umiesz to grać?
Ja.
Nie, ja, ja tak nie.
Czemu ty masz takie fajne w prawdziwym życiu jakby?
Hmm.
No ja nie mam.
O, widzowie, no póki co, no powiem.
Ja mam.
Ja nie mam.
Ja. O!
Mam tak samo.
Piłka się jakoś dziwnie tepła.
Nie w prawdziwym życiu.
Uciekam.
Sergiusz ma lepszy.
Zaraz oglądam Sergio.
Ty to masz w prawdziwym życiu, ja nie mam.
Ej, czemu piłka się nie odbiła ode mnie? Lag laguje mnie, widzowie, trochę. To ty? Wywalam tą piłkę, żeby nie dostać.
Wow, Sergiusz tyłem gra.
Hmm.
Ty!
Ty, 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 patrz.
Ale niestety, widzowie, zginąłem. Dobra, idziemy sobie, widzowie, otworzyć jedną skrzynkę.
Ja też sobie otworzę
Niestety to
Ja też chcę.
jedną.
nie da.
Ja też.
Ale za ile są?
Za czterdzieści jeden, a tam jest za jeden zero zero zero.
Ej, za ile?
Dobra, otwieram sobie.
Jeszcze jeden zero zero?
A tutaj, gdzie ja jestem, to jest...
Koniec.
Nie tu, idź jeden, dwa.
Chodźcie.
Tu masz.
Chodź. Co?
To za ile jest myślisz?
Macie. Dobra. <clears throat> Zaczyna się gierka.
Zaczyna? To chodź szybko na to.
No.
Ja już jestem.
Ja też, ja, ja skasuję tego.
To szybko. Dobra. Czekamy.
Ten. Dobra, mam go, uf.
Dobra. Piłka od razu do mnie poleciała.
No i? Dobra, ja idę na drugą stronę. Ja. Piła!
Zginęłeś?
Nie, żyję. We mnie nawet piłka nie poleciała jeszcze.
Jeszcze nikt nie zginął.
Gdzie jestem obok ciebie?
Ty! Piłka we mnie leciała, ja jej nawet nie odbiłem, bo to się, bo to tarcza poszła.
Nie, bo typ jaką <clears throat> ma taką moc i zabrał piłkę ci. No i dostałeś na ten.
No jak odbijam.
Dostałem do ciebie, Sergiusz.
No to nie moja wina.
To twoja wina.
No, ty nie odbiłeś, nie? Po prostu.
Ale to twoja wina. Dobra, ja idę do nich.
Nie radzę ci, bo ty tak szybko nie odbijasz. Dostaniesz zaraz. Uważaj.
Kurde. Jo. Ty mnie prawie roz-, chciałeś rozwalić.
Dobra, odbiję. Dobra, zobaczmy, czy kto z nas dostanie. O Boże, Erka. Dobra, udało się.
Dobra, let's go. Oh my god.
Ja dostałem.
Jo, leci piła.
Dobra, odbiję. Dobra, zginął Ant. Dobra.
Siema, Nathan. Ja to z tobą odbijam.
Dobra, zobaczmy.
Zabiłeś? Nie.
Obi, ja wygram.
Nie zabiłeś.
Tak, ja zabiję teraz. To ja zabiję. Kogoś.
Dobra, zabiję. Zostaliśmy we trzech.
Dobra, w kogo leci piłka?
We mnie teraz. Odbiłem.
No, zajebiście.
Ja, ja zaraz dednę. Ja dednę. Bo ja nie mam głównego typu. No i dedam. Nie odbiję. No, dedłem.
O kurde.
Bo miałem trzy zdrowia.
Dobra, zobaczmy, kto jest lepszy, ja czy Samuel.
No ale nie podchodź do mnie.
Otwieram, otwieram paczkę.
No ale to oszustwo!
Udało się, widzowie.
Ty mi, jak ja razem zostanę z tobą, powiedziałeś, to mi dasz wygrać.
Widzowie, lecimy z kolejną rundką.
Sergiusz oszukuje widzowie.
Nie, bo nic dzisiaj takiego nie mówiłem. Kiedyś w odcinku mówiłem.
Mówiłeś tak.
Ale przez to, że zostaliśmy we trzech, no to yy, nie mogłem dać Samuelowi po prostu tak o wygrać, bo to by było niesprawiedliwe dla Natana.
Dobra, dawajcie.
Więc postanowiłem, że ja wygram. Ale i tak mnie jakimś cudem obił.
Haha, jest.
Dobra.
Po co wywa- wywalacie te piłki do góry?
Dziękuję za diamenty, widzowie. Ja! Ty cham!
Odbij to. Jakbyś ty tego nie odbił.
Jakiś cham do mnie strzelał.
No wywal w innego. No czemu ty po prostu nie wywalisz kogoś innego? Tą bramę.
<laughs>
Ło. Leci szybko piłka.
Nie leci. Nie!
Co?
Ała! No nie.
Uciekaj od tamtego.
Mam ostatnie życie.
Co ja zrobię?
Idźcie na ścianę po prostu. Jestem na ścianie. A czemu oni... O, dobra, pomylił się ziomek.
Ale serio?
Oj, kolesie.
Zobaczmy, my sobie tu stoimy.
Aha!
Jaki Samuel! Zwalił się ten ziom.
<laughs> To ja robiłem.
Nie.
Niestety widzowie zrobił głupi błąd. Samuel.
No bo miałem napadowego, dałem ult, a tutaj nic się nie dało.
No czemu w ciebie poleciała ta piłka?
No bo musiała.
Ta piłka sama lata jak coś.
Gdzie byłem?
Uważaj. No i Nathaniel Game.
O. No co tak mówisz brzydko?
Nie, on gadał.
No ale on powiedział na ten
Game.
Game.
Game, bo ja się nazywam Nataniel Game.
Gej. <laughs> Jak się nazywał y, ten pistolet z tymi akami?
O nie, o nie. Stop, policja.
Się nie zesraj.
Wiesz, że ja już mam drugi ten, bo otworzyłem taką.
Dobra widzowie, to chyba będzie ostatnia rundka, bo
Mam drugą broń nową.
No wiem, właśnie buku.
za dobrzy są tu gracze. Bo chyba teraz we mnie piłka poleci.
Nigdy się nie zesraj. No, dziwno. Oj, ja mam niebieską najlepszą.
Wiem.
Pa widzowie, patrzcie, jak ta piłka już zaczęła szybko latać.
Jakiś się nie zesraj.
Dobra, odbijamy szybko.
Wiara, wiara, jak to się nie zesraj. Tarara. Nie zesra się, zesra. Dawaj to swojego ulta!
Zostawcie mnie. Ale ta piłka szybko lata. Jest! Zabiłem typka.
Tego, co ciebie zabił? Zabił?
Nie?
Tak, bo Big Mac. Big Mac ciebie zabił.
Big!
Big Mac, rozumiesz?
Jakiś mak. On jest mak.
Ale...
On jest jedzeniem.
O, Sergiusz, Sergiusz na finale, Sergiusz na finale.
On jest jedzeniem.
Jestem znowu, widzowie, na finale.
On jest jedzeniem.
No i przegrałem, widzowie.
Makiem.
Cicho, cicho.
Dobra, kończymy sobie, widzowie, ten odcinek. Oni grają kolejną gierkę, ja, widzowie, kończę z wami.
Dobra, nie gramy. Już nie gramy.
Do zobaczenia, do następnego.
Ja nie gram.
Żegnajcie się.
Pa.
Nara.
Cześć.